Jak to jest możliwe, że nasz rachunek za prąd maleje, gdy pobieramy energię w domu? Właśnie pobrałem siedemdziesiąt dziewięć kilowatogodzin, a mój rachunek za tę energię obniżony zostanie o dwadzieścia złotych. Jeśli chcecie dowiedzieć się, jak to jest możliwe w Polsce przy naszych polskich taryfach energetycznych, zapraszam do obejrzenia tego materiału. Zacznijmy przede wszystkim od tego, że w Polsce mamy różne taryfy regulowane. Są to G jedenaście, G dwanaście, G dwanaście W i tak dalej, i tak dalej. Którąś z nich na pewno macie u siebie w domu, ale jest też taryfa dynamiczna i ona mm, charakteryzuje się tym, że kupujemy prąd na giełdzie, który co godzinę ma inną wartość, a ceny giełdowe znamy tak naprawdę tylko na dzień do przodu. Nie jest to taka bezpieczna przystań jak chociażby właśnie taryfa G jedenaście, w której przez cały rok kupujecie prąd po tej samej cenie, nieważne o której godzinie korzystacie. Tutaj z kolei ten czynnik ryzyka występuje, że prąd na giełdzie może być albo bardzo tani, jak dzisiaj, albo średnio drogi, albo drogi. Podam Wam przykład. Właśnie dzisiaj przez kilka godzin mam ujemną cenę energii, minus trzydzieści sześć groszy za kilowatogodzinę. Z kolei jutro przez dwie godziny kilowatogodzina kosztuje dwa piętnaście. Tak wygląda właśnie taryfa dynamiczna. I to zależy tak naprawdę tylko i wyłącznie od nas, czyli od odbiorców, czy jesteśmy w stanie dużą część naszego zapotrzebowania na energię przenieść w te najtańsze godziny. Ale wracając do tego, co powiedziałem na samym początku, czyli siedemdziesiąt dziewięć kilowatogodzin za minus dwadzieścia złotych. W skrócie, naładowałem auto elektryczne i dzięki temu mam pełną baterię, przejadę około czterysta pięćdziesiąt kilometrów, a mój rachunek za energię na koniec miesiąca w związku z tym ładowaniem zostanie pomniejszony o dwadzieścia złotych. I dlaczego tak się właśnie dzisiaj wydarzyło? Dzisiaj, czyli trzynastego kwietnia, e, mamy sytuację, w której cena energii na giełdzie spadła do rekordowo niskich poziomów. Przez siedem godzin, e, cena na giełdzie była ujemna i widzicie to teraz na przebitce, e, że przez cztery godziny cena na giełdzie wynosiła rekordowe minus pięćdziesiąt groszy za kilowatogodzinę. Taka niska cena na giełdzie jeszcze nigdy nie była na rynku dnia następnego na fixingu pierwszym. Pomimo tego, że przesył oczywiście nie jest za darmo i płacę za niego, to cena na giełdzie tak jest niska, tak zanurkowała, że dodając te wszystkie opłaty, nadal koszt kilowatogodziny jest ujemny. Czyli każda pobrana przeze mnie w tym czasie kilowatogodzina pomniejsza mi realnie rachunek za energię na koniec miesiąca. Podłączony do ładowania samochód elektryczny bierze jedenaście kilowatów. Do tego wstawicie pranie, zmywarkę, macie kolejne jeden, dwa lub trzy kilowaty, czyli w ciągu godziny pobieramy kilkanaście kilowatogodzin, co jak przemnożymy razy tą stawkę minus trzydzieści sześć Groszy za kilowatogodzinę, to daje minus pięć złotych za każdą godzinę z takim poborem energii. I oczywiście musicie mieć jeszcze również taką moc przyłączeniową w domu. Warto zwrócić na to oczywiście uwagę. Ostatnia, piąta godzina to było minus osiem groszy za kilowatogodzinę i jeszcze ładowałem chwilę się po dodatnich cenach energii. I dlatego przy moim tym wolumenie siedemdziesięciu dziewięciu kilowatogodzin mój rachunek to minus dwadzieścia złotych. I tak jak wspominałem już w tym materiale, po prostu na koniec miesiąca o, e, moja faktura zostanie pomniejszona o taką kwotę. Takie rzeczy są właśnie możliwe w taryfie dynamicznej. Ważna informacja przy wyborze sprzedawcy e, taryfy dynamicznej jest taka, że żeby zwrócić uwagę e, na to, czy dany sprzedawca oferuje ceny ujemne. Są na rynku sprzedawcy, którzy właśnie, jeśli realna cena potencjalnie, tak jak dzisiaj, mogłaby być ujemna, to oni liczą wtedy stawkę za kilowatogodzinę po zero złotych, czyli nie macie możliwości obniżyć sobie rachunku, tak jak ja dzisiaj to zrobiłem. I warto też zwrócić uwagę na to, czy sprzedawca posiada tarczę, czyli zamrożone, zamrożoną stawkę za zakup energii. Nie każdy sprzedawca to posiada, więc warto na to zwrócić uwagę. Sprzedawca, z którego ja korzystam, posiada zarówno pierwszą opcję, czyli ujemne ceny, jak i drugą opcję, czyli tarczę. Jeśli macie jakiekolwiek pytania, to zadawajcie je śmiało w komentarzu. Pamiętajcie, że ten materiał skupia się tylko i wyłącznie na jednym dniu. Na jednym dniu, który tak naprawdę był rekordowo niski na giełdzie energii. No ale takie okazje właśnie stwarza taryfa dynamiczna. Jeśli z kolei chcielibyście zobaczyć, jak to wygląda podsumowanie całego miesiąca z taryfą dynamiczną, zapraszam Was do moich materiałów poprzednich. Podsumowanie stycznia, lutego i marca jest już na kanale. Możecie tam zobaczyć, jak realnie, jaką realną stawkę za kilowatogodzinę można uzyskać w skali miesiąca w taryfie dynamicznej. Dzięki za obejrzenie tego materiału i do zobaczenia w kolejnych filmach. Cześć!